Witajcie kochani, z tej strony Krzysztof Bartoszewicz z Kryształowego Domu Duszy. W dzisiejszym filmiku powiem Wam coś na temat oczyszczania mieszkań, domów, przestrzeni, w której żyjemy. Tak samo jak dbamy o swoją czystość energetyczną, swoją własną i tak samo jak dbamy o swoją higienę osobistą, tak samo istotnym elementem jest dbanie o czystość energetyczną przestrzeni, w której funkcjonujemy. Zarówno przestrzeni tej, w której czynimy magię, jak i po prostu na co dzień naszego domu. Czy miejsca pracy. Ech, moi drodzy, najczęściej spotykanym, najpopularniejszym sposobem na oczyszczanie przestrzeni jest okadzanie. Okadzamy różnego rodzaju ziołami, mieszankami ziół, kadzidłami i takie najpopularniejsze, które w dzisiejszych czasach są stosowane, to jest szałwia albo palo santo. Ja dodam, że jeżeli nie macie akurat tego pod ręką, to bądź nie chcecie wydawać pieniędzy, bo to też tak naprawdę nie wychodzi to wcale tak tanio, to możecie zastosować nasze rodzime rośliny, które rewelacyjnie się do tego nadają. Słuchajcie, liście dębu, liście klonu, jałowiec to są rośliny, które przy okadzaniu działają identycznie jak szałwia. Chociaż może nie pachną tak ładnie, to ich właściwości oczyszczające są równie dobre, o ile też nawet nie lepsze. Okadzanie. Słuchajcie, jak okadzamy? Istnieje bardzo wiele teorii o tym, jak okadzać. Czy to w stronę przeciwną do zegara, czy to w stronę zgodną z ruchem wskazówek zegara. Moim zdaniem i z mojej praktyki wynika, że to nie ma najmniejszego znaczenia. Okadzamy jedynie po prostu od najdalszego zakątka domu w stronę drzwi. Czyli jeżeli powiedzmy mamy dwupokojowe mieszkanie w bloku, to słuchajcie, wchodzicie do jednego pokoju, okadzacie go wzdłuż ścian. Po prostu chodzi o to, aby wypełnić dymem całą przestrzeń, całe pomieszczenie. Następnie przechodzicie do kolejnego pokoju, go również, a na końcu korytarz aż w stronę drzwi wyjściowych. W ten sposób wypłasza się tak jakby te negatywne energie, ponieważ kadzidła nie niwelują negatywnych energii, tylko po prostu je usuwają z przestrzeni, wypychają. Działa to podobnie jak kiedyś myśliwi po prostu wypłaszali zwierzynę. Tak można porównać to do tego. Niestety tak, tak stosowano, że podpalano e, liście, podpalano na przykład słomę, wrzucano do, za, w jednym końcu e, nory, bo zawsze zwierzęta miały dodatkowe wyjścia. Po prostu ten dym rozchodził się po kanałach i zwierzęta zawsze uchodziły kolejnymi wyjściami. Więc chodzi o to, aby zacząć od najdalszego punktu w domu, w budynku i kadzić w stronę drzwi wyjściowych.
Kolejnym takim skutecznym sposobem są elementy związane z solą. Sól ma bardzo silne właściwości absorpcyjne, dzięki czemu jeżeli zostawimy jakiekolwiek elementy solne, one będą wciągały wszelkie energie, które są, a najbardziej te negatywne, ponieważ będzie to dążyło do wyrównania energii w przestrzeni. I słuchajcie, jeżeli chodzi o techniki związane z soleniem, najprostszym sposobem jest układanie woreczków z solą po mieszkaniu. Po mniej więcej cztery na każde pomieszczenie. Wystarczą małe woreczki, możecie je sami zrobić z kawałków materiałów, po prostu kawałek materiału, powiedzmy dziesięć na dziesięć, taki kwadracik. Sypiemy mniej więcej dwie małe łyżeczki soli, składamy, zawiązujemy nitką i przez to powstaje taki mały woreczek. I takie woreczki rozkładamy w kątach każdego pomieszczenia i po około czterdziestu ośmiu godzinach ta sól zaabsorbuje wszelkie negatywne energie, które były w pomieszczeniu i te woreczki możecie najzwyczajniej w świecie wyrzucić. Nie używajcie soli, która była w tych woreczkach, ponieważ sól absorbuje negatywną energię i nie nadaje się do już użycia w jakimkolwiek rytuale, nie nadaje się też do spożycia. Kolejne, taki, kolejną techniką jest to posypywanie solą, solenie tak zwane. I chodzi o to, abyście po prostu wzięli bo, pewną ilość soli, woreczek powiedzmy z solą, i chodzili po domu i sypali tą sól po całej powierzchni podłogi, tak jakbyście po prostu siali, nie wiem, <laughs> e, jakieś zboża, tak? Garść sól, posypać po całej podłodze. I kiedyś e, to stosowano najlepiej do tej techniki, mimo wszystko, jeżeli nie macie dywanów, to po prostu wymiatajcie tą sól. Wtedy wymiata się po upływie kilku godzin, tak powiedzmy z dwie trzy godziny wystarczy, od najdalszego kątu w domu wymiatacie to również w stronę drzwi wyjściowych. To zamiatanie też ma kolejny aspekt energetyczny, chodzi o wymiatanie energii, dlatego miotły u wiedźm i czarownic zawsze były elementem magicznym i wykorzystywano je nie tylko do latania, ale też właśnie do wymiatania energii. I taką sól wymiatamy, również wyrzucamy. W dzisiejszych czasach, jeżeli mamy dywany, bądź struktura podłogi nie pozwala na to, żeby później taką sól zamieść, można też to zgarnąć odkurzaczem i też wywalić. I też odkurzamy wtedy od najdalszego kątu w domu w stronę drzwi wyjściowych. Kolejnym elementem, kolejnym takim sposobem jest tak zwana solna bryza. Słuchajcie, przygotowujemy yy, płyn, którym później po prostu możemy wszystko spryskiwać. Również można to służyć do oczyszczania minerałów, biżuterii, e, oczyszczania większych przedmiotów, jak powiedzmy meble czy coś. Słuchajcie, wystarczy tak: ocet jabłkowy, sól, szałwia I takie, taką mieszankę. Ocet, ocet najlepiej, jeżeli mamy cały litr octu. Sypiemy mniej więcej łyżkę stołową soli. Wsypujemy tak sporą ilość szałwi. Możecie dodać jeszcze trochę wody, żeby złagodzić ten ocet. I zostawcie to w ciemnym pomieszczeniu na mniej więcej trzy dni. Później przez biały materiał przecedzacie to wszystko do odrębnego naczynia i później możecie wziąć spryskiwacz, zraszacz, tak jak i do e, czyszczenia okien i po prostu korzystając z takiego zraszacza, możecie, spryskiwacza, możecie po prostu czyścić, czy to w domu popsikać ogólnie, czy to właśnie czyścić biżuterię, jakiekolwiek dowolne elementy. Więc e, taka solna bryza z szałwią i e, octem jabłkowym jest bardzo skutecznym e, czynnikiem do oczyszczania przestrzeni, ale i przedmiotów. Kolejnym elementem, kolejnym takim sposobem są kryształy soli. Słuchajcie, znaleźliście na pewno w sklepach, to jest sól himalajska w kamieniu. W pełnych takich kryształkach. One są bardzo ładne, czasami lampy z takich kamieni robią. I wystarczy, że nazbieracie, kupicie po prostu sporą ilość tego i wtedy takie kryształy, kamienie rozkładajcie w różnych kątach domu, po kilka na pomieszczenie. I po mniej więcej czterdziestu ośmiu godzinach e, takie kryształy zaabsorbują pewn-, całą energię negatywną, która znajdowała się w pomieszczeniu i należy je wtedy po prostu wyrzucić. E, można też je zakopać do ziemi i po około dwudziestu czterech godzinach odkopać, z tym, że jeżeli ziemia będzie wilgotna, one po prostu się rozpuszczą. Jeżeli jest całkiem sucha, to po prostu znowu się oczyszczą i możecie ich użyć ponownie. Kolejnym takim punktem do oczyszczania przestrzeni to jest stosowanie kryształów i minerałów. A najlepiej nadają się do tego kryształ górski i wszelkiego typu korale, ponieważ i perły, moi drodzy. Chociaż perły, perły to jest taki troszeczkę drogi sposób na oczyszczanie. Te wszystkie kryształy mają bardzo silne właściwości absorpcyjne i właśnie absorbują też negatywne energie. Jeżeli nie są odpowiednio zaprogramowane, będą ściągały negatywne energie, aby oczyścić przestrzeń. Wystarczy porozkładać takie kryształy też w pomieszczeniach i po mniej więcej dwudziestu czterech godzinach taka przestrzeń powinna być wystarczająco dobrze oczyszczona. Jest jeszcze jeden taki sposób, który polega na jajowaniu domu. Nie chodzi mi to takie klasyczne jajowanie, kiedy obtaczamy jajkiem czyjeś ciało. A tutaj jajowanie odbywa się w ten sposób, że w centralnym punkcie każdego pomieszczenia kładziemy jajko. Jajko to musi być świeżutkie, najlepiej prosto od kury. Jeżeli macie możliwość sięgnąć do gniazda kurzego i wyciągnąć takie jajko, to będzie idealne, ponieważ jajko zawsze ma właściwości absorpcyjne, bardzo silne, więc każdy, kto go dotknie, to część, to już to jajko zacznie funkcjonować, zacznie ściągać tę energię.
I jajko też ma swoje jakby limity możliwości absorbowania tych energii. Więc im mniej osób tego jajka dotyka, tym lepiej. Takie jajko z marketu niekoniecznie się nadaje, więc jeżeli chcecie mieć pewność i jak najlepszy efekt, to po prostu zajdźcie do jakiegoś gospodarza, weźcie sobie te jajka od niego, kupcie. Ok? I w każdym pomieszczeniu takie jajko ustawia się i po upływie około dwunastu godzin, to musi być w centralnym punkcie domu, po upływie dwunastu godzin takie jajko zabieramy i wyrzucamy. Najlepiej zakopać jest pod ziemią, ale jeżeli wyrzucić do śmieci, to też się nic złego nie stanie, aby tylko nie zbiło się takie jajko w domu. Jeżeli się jajko zbije, musicie powtórzyć tą czynność, ok? Także moi drodzy, to są takie fajne, proste, domowe sposoby na to, jak oczyścić sobie przestrzeń, w którym żyjemy. Jeżeli chodzi o solną bryzę, możecie też jej stosować do oczyszczania siebie samych. Też fajnie działa. Także moi drodzy, subskrybujcie kanał, udostępniajcie, przesyłajcie te filmiki dla innych. Niech każdy korzysta z takiej fajnej wiedzy. Praktykujcie, trenujcie, ćwiczcie, uczcie się i działajcie. Trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia. Cześć.